Dzień dobry YouTube, witam Was w Springwoods. Devil's Den, Miki z tej strony. Jedziemy, jedziemy z koksem. Bill nas prowadzi. Eee, przestraszyłem kruka. Okej. W takim razie pierwsze co zrobimy, zniszczymy totem. Ciekaw jestem, kto będzie dzisiaj naszym oprawcą. Czy ja to w ogóle nagrywam? Chyba tak. Myślę, że tak. Dobra, w razie czego będę tak sobie gadał. Tyle. I lecimy. Aha, tam są. Dobra. O Jezu, nie, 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 spokojnie. Chętnie bym poszedł do skrzynki z narzędziami. On się gdzieś tutaj kręci. Ja go na razie nie widzę. Czy z tej, czy z... Aha, jest tutaj. A. Wow, obrzygała skrzynkę. I zapewne przez to nie będę mógł nic wziąć. No nic. Dobra, robimy swoje. W takim razie, skoro poszło w tamtą stronę, to ja mogę się przebiec i, i naprawiać z tej strony. O Boże. Nope. Ale widzicie, znowu trafiła mi się plaga. Kurde. <laughs> Ja to mam szczęście. Ko- Kolejna gra z plagą. Dobra, przycupnijmy. Okej. W porządku. No to nie ma co ryzykować. Ale mówię, kolejny raz z plagą i kolejne dwa generatory, do których podchodzę po raz pierwszy, są zablokowane. Tutaj z kolei jest generator. No nic. Nie wiem, czy to, to, to przejdzie na mnie, no ale trudno. Najwyżej się umyję, ale no trzeba robić te generatory przecież. No nie. Okej, jeden już leży, ale jest dosyć daleko. O Boże. Fatalnie z tą plagą wyszło, no ale... Dobra, pójdę się umyć. Bo zaraz, zaraz nie będę w ogóle nic widział. Dobra. Myjemy się. W porządku. No kurde, nikt go nie odwiesi. Dobrze, odwiesił. Ktoś go tam... Jezu, znowu? A tym razem od czego to? No bez jaj. Cholera. Jakiś, jakaś mocna ta klątwa, naprawdę.
Dobra. Pójdę w takim razie jeszcze raz. Jezu. Za chwilę. No nie. Jezu. Nie, Bill, co ty zrobiłeś? Teraz ja muszę spadać przez ciebie. Dobra, pójdziemy tutaj. Bez tego umycia to będę miał przesrane. Dobra. Myj się, myj, myj, myj. Okej, uciekam. Po prostu uciekam. Widzę, że jest tutaj duży problem. Dobra, dobra, dobra. Myślę, że ucieknę. Ojej. No to kolega ma problem. Dobra. Spróbuję... Spróbuję mu pomóc. Ona go zaniosła gdzieś tam. Aha, tutaj, okej. Dobra. Dobra. Przejdziemy tutaj. Dobra, gdzieś się zba... Dobra, pewnie mnie zobaczyła. Ale wiecie. Dobra, mamy tutaj paletę. W porządku. Warto się zatem trzymać tego miejsca. Dobra, poszła sobie. Ale niestety tamten wisi. Dobra, spróbuj. O nie. Dobra, teraz nie mogę się ruszać. Patrzcie. I udało się. Nie zauważyła mnie. I o to chodzi w tej grze. Trzeba zachować spokój. W razie czego dać się sieknąć. Chodź, chodź, chodź tutaj. Tu, tu, za mną, za mną, za mną. Cholera, tak się uwzięła na niego, na nim. O, szkoda. Bardzo wielka szkoda. Nie wiem, czy on, on chyba już zginie niestety.
Dobra, teraz spokojnie. Pójdziemy w takim razie za drugą stronę ogrodzenia. Dobra, to było bardzo ryzykowne, ale widzicie, nawet się opłaciło. Może mu zostawię w takim razie tą pierwszą, ee, Boże, jak to się nazywa? Ten pierwszy kranik z wodą. A tam znajdę, no i tak, i tak muszę znaleźć inny. Dobra. Musimy, o Jezu, dobra, ale mamy przynajmniej czas, żeby się umyć, bo to widzę, że tamtego ściąga teraz. O, to będzie bardzo ciężka rozgrywka. Dobra. Chwila, moment. Tamten, wydaje mi się, że jest ranny. Dobra. Ma trochę zbyt mocne klątwy, trzeba wszystkie czaszki zniszczyć. O. Dobra, poszła sobie. W drugą stronę. Mhm, już go goni. A to, co nosisz, to, co musimy zrobić, to uwolnić tamtego. Spróbujemy. Cały czas gdzieś się czai. Jest niedaleko. Muza gra. Nie lubię tej muzyki, naprawdę. Dobra, idzie. Poczekajmy. O, pięknie, został uwolniony. Ale i tak musi się najpierw umyć. <laughs> Boże, ja tak mówię umyć. No to przecież nie chodzi o takie zwykłe umycie, tylko o oczyszczenie plagi, zarazy. Ach, kurde. Jezu, no i, i znowu złapię. No, nie wiem, jakoś, jakoś ta ekipa szybko daje się złapać, nie wiem czemu. Dobra, spróbuję coś znaleźć. Może trafi mi się jakaś skrzynka z narzędziami. Bardzo bym chciał. No dobra. Może, może wolałbym na wyższym poziomie, ale nie narzekam. To też jest dobra opcja. Nawet taka na pierwszym. Zawsze, zawsze minimalnie szybciej naprawimy. O, o, o.
Cholera. No i znowu leży. No to podejrzewam, że to już będzie niestety ostatnie. Ostatnie zawiśnięcie na haku, tak więc nawet nie będę próbował mu pomóc. Bo to niestety... Okej. Tutaj, tutaj źle zrobiłem, bo chciałem iść z drugiej strony, żebym był troszeczkę mniej widoczny. I w tym samym momencie miałem test do wykonania. No i gra policzyła to w ten sposób, jakbym chciał uciec. Tak? Jakbym wolał uciekać w tym momencie, niż rozwiązywać test. Czy zdawać test. Ja pierdzielę. No to prawdopodobnie teraz przeze mnie. Ona tutaj przyjdzie i zacznie nas ścigać. Dobra, tej, tej skrzynki mi nie szkoda, więc naprawiamy do końca. Jest nas tylko dwóch. Niezbyt dobrze to wygląda. O. Dobra, tu jest paleta. <laughs> Dobra, po, poleciała za... Nie, nie poleciała. Jest tutaj. O, już go brzygała, cholera jasna. Ja nie wiem, czy, czy w ogóle mi się opłaca naprawiać to ustrojstwo. Chyba, chyba lepiej będzie, jeśli w miarę szybko znajdę wejście do podziemi. Przynajmniej, żeby wiedzieć, gdzie jest, bo on chyba już będzie wisiał po raz ostatni. Okej, teraz muszę uciekać, bo ona doskonale wie, gdzie ja jestem. No i zostałem sam. Sam jak palec, boż. To będzie masakra. Eee... Żałuję, że nie wziąłem mapy. No ale wiecie, no nikt się nie spodziewał tym, takiej sytuacji. A we ekwipunku mam dwie mapy. Dobra. Na razie idziemy. Nie, nie będzie nam się raczej opłacało uciekać. Więc będziemy po prostu się chować gdzieś w gąszczu. Bo i tak zbyt dużych szans na ucieczkę nie mamy. No właśnie tak. Dobra. Tak jak mówię, no szukamy. Szukamy wejścia do podziemi. Może się gdzieś trafi. Jeśli nie, to będę, będę próbował oczywiście naprawiać generatory. Ale to się troszeczkę mija z celem, mówiąc szczerze. Za dużo tego. Trzy generatory, ja sam. No raczej to jest bardzo karkołomne zadanie. Nie dla jednego gracza po prostu.
Dobra. Nisko, nisko, kryjemy się. Nie dajemy szansy na zwycięstwo oprawcy. Pladze. Takiej na imię. Tak? Czy zaraza? Nie jestem teraz pewien. To nieistotne. Nie lubimy jej. To jest pewne. Na razie obchodzę teren dookoła. Zobaczymy, czy, czy przypadkiem gdzieś tutaj nie ma wejścia do podziemia. Na razie nie widać. Na razie nie widać. Okej. Kryjemy się. Nie widzę jej, więc nie wiem z której strony, ale dobra, poszła sobie, w porządku. Jeśli ona znajdzie wejście do podziemia pierwsza, <laughs> podejrzewam, że zrobi to bardzo szybko, to, to raczej będzie go pilnować już do końca gry. Czasami tutaj są też wejścia, ale nie tym razem. Olera. Nie chcę biegać, żeby w razie czego mieć ten sprint zachowany. Ja wiem, że trochę nudne, trochę, nawet nie trochę, nudno to wygląda. Takie właśnie chodzenie, skradanie się. O nie. No to ona już wie, że gdzieś tutaj jestem. A ja nie wiem, gdzie ona jest. Okej. Poszło dalej. Ale wie, że jestem gdzieś w okolicy. Dobra, no spokojnie. Patrzcie, jest! Mamy to! O shit! Ale się udało. Kurczę, nieźle, nieźle, nieźle. Bardzo się cieszę. To nie był taki bezsensowny run. Opłaciło się, e, opłaciło się spokojnie przechodzić e, i, i dotrzeć do e, włazu, który, którym się wydostaliśmy. Tak więc dziękuję bardzo za uwagę e, i do następnego razu. Trzymajcie się. Hejos!